Dzisiaj syrop z babki szerokolistnej i lancetowatej. Zblendowałam blenderem te liście, same liście. Starałam się bez łodyżek. Miałam piękne, duże liście. Gdy były już zblendowane, tak mniej więcej ja tutaj miałam 200 gram liści, może troszkę mniej. Potem dodałam 200 gram, 200 ml wody przygotowanej i gdy już to miałam z tą wodą przygotowaną, najpierw wyrzuciłam na sito, a teraz zobaczcie, jeszcze wzięłam w gazę. Bardzo dokładnie to przecedzam. Ja jeszcze sobie to zrobię z tego macerat, z tego co mi zostało. I teraz spójrzcie tutaj. Mam to w garku. Leciutko się podgrzewa. Nie mogę doprowadzić do zagotowania tego. I teraz do tego wsypuję około 100 ml, u mnie ciutkę więcej, bo miałam więcej liści cukru. No i teraz to wszystko trzeba podgrzać, podgrzać, jak się ten cukier rozpuści. Jak się ten cukier rozpuści. I jak będzie już tak się dobrze podgrzewało, nie doprowadzę do wrzenia, to wtedy doleję 40% wódki, mniej więcej tyle jak miałam 150 ml cukru, to 75 ml wódki 40% wleję do tego syropku. I nie doprowadzam do wrzenia, musi to się wszystko nam ładnie połączyć. Na razie tutaj jest tylko cukier. Ekstra smakuje. Ekstra smakuje. I ja, jak już to mi się chwilę podgrzeje, to dodam właśnie, jeszcze troszeczkę zaczekam, tę wódkę, przeleję do słoiczków, jeszcze wezmę sitko i przeleję do słoiczków i zamykamy do piwnicy albo do lodówki i mamy syrop z babki szerokolistnej albo lancetowatej. Co ten syrop nam robi? Gdy już tak widzicie, tak jak tutaj u mnie, no to po prostu dalej już nie doprowadzamy do wrzenia, tylko tak trzymamy. Wlewam teraz alkohol. Wlewam alkohol i Będę miała syropek doskonały przy przeziębieniu. Bogactwo wapnia, fosforu, potasu, soli mineralnych. Wspomaga nas w leczeniu przeziębienia. Wspomaga nas osłonowo nasz przewód pokarmowy. Ogromna pomoc właśnie w walce przy przeziębieniu, z bólem gardła. Doskonały syrop, bez żadnej chemii, który wspomoże nas w infekcjach jesienno-zimowo-wiosennych. Pozdrawiam.